Witaj serdecznie. Chcę Ci przedstawić najprostszy sposób na to, aby założyć konto osobom, które są zainteresowane doTerra, być może takim osobom, z którymi dzielisz się olejkami. Powstaje teraz generator linków i jest to zupełnie nowe narzędzie, bardzo świeżutkie jeszcze, po prostu pachnące jak ciepłe bułeczki. Chcę Ci pokazać, w jaki sposób możesz użyć tego generatora linków po to, żeby ułatwić sobie proces rejestracyjny. Udostępnię teraz ekran i może właśnie w ten sposób. Zobacz, tutaj weszłam sobie na stronę doTerrową, czy na nasz polski sklep i kiedy na przykład masz język angielski, to możesz go łatwością przestawić sobie tutaj, tak? Także warto sobie przestawić jakby w tym miejscu. I <clears throat> w jaki sposób możemy skorzystać z generatora linków? Wchodzimy w akcesoria i bierzemy generator linków. I zobaczcie, tutaj mamy też po polsku wyjaśnione, czym jest tak naprawdę ten generator linków. Pozwala nam utworzenie linka rejestracyjnego, który możemy wysłać osobom, z którymi jesteśmy w kontakcie i już od razu wybrać dla nich produkty, czyli włożyć im do koszyka to, co mamy ustalone po konsultacji. Oczywiście najfajniej, kiedy rzeczywiście taka osoba już taką konsultację od nas odebrała. I w ten sposób bardzo przyspieszamy procedury. I pokażę Wam, jak to zrobić. Klikamy utwórz link rejestracyjny. Jeżeli to jest dla osoby w Polsce, no to wybieramy Polska. Jeżeli gdzieś indziej, no to oczywiście wybieracie odpowiedni kraj i język. Potem bardzo szybko po polsku przechodzicie do takiego panelu, gdzie wybieracie rodzaj konta, czyli albo klient hurtowy, czyli wholesale customer, albo konsultant, czyli wellness advocate i decydujecie, którą opcję wybrać. Potem możecie wybrać wersję albo taką, że wybieracie produkty, wtedy automatycznie dostajecie informację o opłacie za założenie konta dwadzieścia cztery i pół euro, albo możecie zacząć od zestawu, wtedy unikamy tej opłaty dwadzieścia cztery i pół euro. Wrzucam zestaw, jeżeli potrzebuję dorzucić coś jeszcze, być może coś z kolekcji świątecznej. W tym momencie mamy na przykład bardzo fajny zestaw do robienia świec, więc jeżeli tylko wpiszę początek, czyli candle, automatycznie pokazuje mi też ten zestaw, mogę go dodać do koszyka, mogę dodać coś też z innej oferty. Zobaczcie, to od razu mi się wyświetla wartość euro i wartość w, punktu, w punktach. Mam sto pięćdziesiąt pięć i pół punkta, do końca listopada jest klub diamentowy i można to zrobić w taki sposób, że na przykład jeżeli chcecie skorzystać z klubu diamentowego, a chcecie też skorzystać z generatora linków, Najpierw zgłoście tą osobę do mnie albo do osoby, która Was prowadzi, aby wpisała Waszego nowego klienta na spotkanie klubu diamentowego, żeby była opcja dołączenia tych darmowych olejków. Potem, jeżeli macie już zgłoszoną tą osobę, wysyłacie tego generatora linków i dajcie znać tej osobie, która prowadzi klub diamentowy dla Was, żeby zajęła się dodaniem darmowych produktów do zamówienia. Za sto punktów w listopadzie jest Roll-On Deep Blue, od dwustu jest Deep Blue i Copaiba Touch, więc można rozważyć, żeby dodać coś jeszcze do koszyka, aby wartość punktowa była dwieście. Ja dorzucę do koszyka jeszcze zestaw Yoga Collection. Hmm. Tutaj widzę, że pojedynczo mi się pokazują. Chciałam w ten sposób, ale tu mamy jeszcze, o jest, zestaw do jogi mamy, do koszyka. Mam dokładnie dwieście i pół punkta, czyli ten klient będzie w stanie w klubie diamentowym uzyskać dodatkowo dwa darmowe olejki, czyli dostaje dziesięć z Family Essentials, w środku zestawu do robienia świec jest wanilia i trzy olejki z kolekcji do jogi i dodatkowo dwa w gratisie. I teraz tutaj sobie wskakuję w kolejny krok. Mogę, automatycznie ta osoba wskoczy do mnie, pode mnie bezpośrednio, czyli będę zarówno jej enrollerem, czyli osobą rejestrującą i sponsorem. Jeżeli chcę, mogę dodać innego sponsora, trzeba to mieć wcześniej przygotowane. Można się po prostu przełączyć do siebie na stronę i wyszukać sobie I D sponsora, pod którego chcecie umieścić tą osobę. Przypominam, sponsor to jest osoba, pod którą dana osoba będzie w strukturze, a enroller to osoba, która rejestruje, czyli enroller zbiera Fast Start, sponsor, Unilever i Premię Mocy Trzech. Także w taki sposób to działa. Jeżeli macie już wybrany numer sponsora, klikamy kolejny krok i automatycznie macie już tutaj ten link spersonalizowany. Zobaczcie, w środku mamy produkty, czyli jest to, są to olejki, olejki Family Essentials, zestaw, który nam neutralizuje opłatę rejestracyjną, zestaw do jogi i zestaw do robienia świec. Kopiujemy adres w taki sposób i teraz sprawdźmy sobie, co dostaje klient, tak? Czyli w momencie, kiedy ja sobie tutaj kliknę ten link, to pokaże mi się to, gdzie zabiera tego klienta. Czyli zobaczcie, tutaj zaczyna się Twoja podróż. Przepiękny link po polsku do rejestracji, pokazuje, co mamy tutaj. Oczywiście ta osoba ciągle może zmienić te produkty, czyli może sobie coś dorzucić, na przykład Wild Orange, jeżeli będzie miała ochotę, a może sobie coś też Okay, może też sobie coś wyrzucić, może zdecyduję się wyrzucić zestaw do jogi. Wtedy oczywiście automatycznie wartość punktów się zmienia. Klikamy dalej, tutaj pokazuję, jaki jest konsultant oczywiście i zwykły formularz z danymi osobowymi, z hasłem i tak dalej. I zamiast daty urodzenia w tym formularzu jest potwierdzenie, że mam ukończone osiemnaście lat. Zobaczcie, jakie to jest proste. Także bardzo prosty sposób można założyć konto. Drugim sposobem, że tak powiem starym, jest wejście poprzez Waszą stronę. Tutaj specjalnie nie pokazuję rejestrowania przez Klub Diamentowy, bo Klub Diamentowy już się kończy w listopadzie. Od grudnia będziemy zakładać konta przez generator linków albo przez stronę, czyli w taki sposób. Tu Wam chciałam jeszcze powiedzieć właśnie, jeżeli wejdziemy sobie po prostu w naszą stronę, <clears throat> czyli shop doterra kropka com, chwilkę coś tu dzisiaj mieli ten internet, także sorry, że musicie czekać na to. Jeżeli wejdę sobie w moje konto i w moje biuro, biuro niestety cały czas jest po angielsku, ale też tu Was poprowadzę bardzo bezpośrednio. Macie tak, albo możecie od razu założyć konto poprzez kliknięcie Enroll a Team Member i wchodzimy automatycznie do formularzu rejestracji, wybieramy Europę, wybieramy kraj, wybieramy język i przechodzimy do panelu rejestracyjnego, czyli dokładnie jesteśmy w tym samym miejscu, tylko trzeba wszystko wybrać od początku. Jeżeli mamy generator linków, to automatycznie po prostu już te produkty dla tej osoby są w koszyku. Ale chcę Wam pokazać jeszcze jeden sposób. To jest taki sposób, można powiedzieć, pasywny, czyli w jaki sposób możecie mieć ustawione wejście do Waszego sklepu, żeby funkcjonowało na Waszych stronach, fanpage'ach, Instagramach, gdziekolwiek, tak? Mam y, taką zakładkę ostatnio My Online Store i możecie wejść w My Website, ustawiacie sobie tutaj nazwę, która będzie się wyświetlała po stałym panelu my doterra kropka com łamany przez to, co sobie tutaj wybierzecie. Ja mam, ja mam wybrane Kocham olejki. Tutaj ładujecie sobie zdjęcie, tutaj ładujecie sobie informacje po polsku, po angielsku, po jakiemu chcecie. I teraz, jeżeli klikniecie sobie tą, utworzony ten wasz spersonalizowany adres waszego sklepu w doTerra, przerzuca was automatycznie, czyli waszych klientów, na stronę doTerry, gdzie mogą albo dokonać zakupu po cenach detalicznych, czyli sto procent ceny, albo wejść w Join and Save i automatycznie, tu mają wytłumaczone, na czym polega kupo-, kupowanie detaliczne, na czym polega bycie klientem i adwokatem zdrowia. Tutaj jak klikną sobie Join doTerra, automatycznie wchodzą znowu do panela, panelu rejestracji i automatycznie wchodzą pod Was. Czyli można powiedzieć, że na ten moment mamy trzy sposoby założenia nowego konta: generator linków, bezpośrednio ze strony oraz poprzez Waszą spersonalizowaną stronę, czyli Wasz spersonalizowany link. Każdy z Was, kto ma konto Wellness Advocate, najprawdopodobniej już ma utworzony ten sklep w taki sposób, że brzmi jego nazwa w w w kropka my doterra kropka com łamane przez Wasze imię i nazwisko. To jest automatyczna nazwa sklepu. Jak sobie tam wejdziecie, to zobaczycie, że to najprawdopodobniej już istnieje. Natomiast możecie to zmienić na taką nazwę, jaka Wam pasuje i potem ten adres możecie sobie wklejać gdziekolwiek chcecie, gdzie potrzebujecie takiej, takiego przekierowania bezpośrednio do Was. Mam nadzieję, że ten materiał był pomocny. Życzę Wam wielu wspaniałych rejestracji, zwłaszcza że w listopadzie jest specjalna promocja dla konsultantów. Za pięć zarejestrowanych osób dostajecie pakiet bardzo fajnych materiałów, znaczy materiałów, rzeczy od doTERRA, między innymi płyn do płukania, On Guard i to aż dwanaście sztuk, też nić dentystyczna, chusteczki On Guard, więc może to usprawnić Wasz biznes. Dlatego zachęcam do tego, żeby spróbować jeszcze w listopadzie te pięć osób zarejestrować. Jest niesamowicie intensywny okres, jeżeli chodzi o zachorowania. Ja mam takie poczucie, że On Guard, R, cytryna, to wszystko powinno być przynajmniej, przynajmniej to powinno być w każdym domu w Polsce, żeby łatwiej można było z tymi infekcjami sobie poradzić. Dzięki za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, kierujcie je do mnie albo do Waszych upline, albo na grupie biznes. Trzymajcie się, pa!